Witaj majowa jutrzenko, a ja witam się z wami trzeciego maja i to już dziś nie tylko standardowy nowy odcinek Ślubu od pierwszego wejrzenia na playerze, ale także nowy odcinek Sanatorium Miłości na T V P. Tutaj od razu uprzedzam, że jako że ślub jest standardowo w środę na tym kanale, jutro możecie spodziewać się właśnie nowego odcinka Ślubu, a Sanatorium Miłości zrobimy sobie w czwartek. Tymczasem jednak od ostatniego odcinka Ślubu sporo się dzieje. Jak wiecie, po ostatnim odcinku pod ostrzałem jest Piotr, czyli programowy mąż Doroty, a fani programu modlą się, żeby Dorota zdążyła przed nim uciec, gdzie pieprz rośnie jak najszybciej. W sumie plusem jest fakt, że musi wracać już do pracy i niby z Piotrem mieli w tym czasie przebywać w Lublinie, gdzie Dorota mieszka z rodzicami, także kłótni z pewnością będzie mniej, a Dorota będzie mogła liczyć na wsparcie rodziców w ciężkich chwilach, jakie mógłby zafundować jej Piotr. Raczej też nie będzie zmuszał ją do pracy nad potomstwem, którego Piotr wręcz nie może się doczekać, bo wiadomo, teściowie. Sam Piotr podobno po odcinku miał atakować nieprzychylnych mu widzów w grupach fanowskich, pisząc im dosyć niemiłe komentarze i kłócąc się, że to on ma rację. Zresztą jak zauważyliśmy w ostatnim odcinku, Piotr uważa, że każde miejsce jest dobrym miejscem na kłótnie i rzucanie soczystym mięskiem w postaci niewybrednych przekleństw. No było tak. Później Piotr wrzucał jakieś zbiórki na schronisko, które chyba miały zyskać mu przychylność części widzów, jednak czas był zdecydowanie nieodpowiedni i Piotr finalnie został przy tych zbiórkach posądzony o hipokryzję, jako że ciągle zwraca uwagę Dorocie, że nie życzy sobie sierści w swoim domu, bo to nie jest fajne i on nie chce mieć tego na ubraniach. I pewnie na tych kapach, którymi przykrywa meble. No i finalnie to wszystko doprowadziło do tego, że Piotr napisał długi post, wrzucając zdjęcie Don Pedra, czyli szpiega z krainy deszczowców, i pisząc, że on był gotowy na hejt, więc go to ani ziębi, ani grzeje i wszyscy mogą sobie pisać na jego temat co chcą, byle nie obrażali jego zbiórek na schronisko. Jakby totalnie zrozumiałe, że Piotr woli zapewnić godziwe warunki zwierzętom w schronisku i wszędzie, byle nie u siebie w domu. A wracając do samego postu, ciekawe, że ktoś, kogo to totalnie nie rusza, tak obszernie tłumaczy się z faktu, że go to nie rusza. Ale to nie jest temat tego odcinka, tak tylko wspominam, bo nie było filmu na ten temat. Dzisiaj tematem odcinka jest zupełnie inna para, mianowicie para numer jeden, czyli Agnieszka i Kamil.
W ostatnim odcinku para wybrała się w końcu do Białegostoku, gdzie mieszka Agnieszka, odwiedzając jej mamę i zatrzymując się w mieszkaniu, w którym Agnieszka wynajmuje pokój i mieszka z dziewczyną, którą nazwała syfiarą. Po tym odcinku widzowie zaczęli trochę bać się Agnieszki, która mogłaby im wytknąć, że są syfiarzami, bo zostawiają w zlewie brudne naczynia czy coś. Generalnie jakby Agnieszka teraz poszła w content typu sprzątanie na swoim Insta, byłoby to zupełnie zrozumiałe i naturalne. Ona jednak lubi dodawać tam rzeczy sugerujące, że pozostaje w związku z Kamilem, choć jak wiemy nie jest to prawdą, bo para finalnie nie przetrwa. W sensie plotki mówią o tym, że na finale powiedzą tak, jednak z czasem się rozstaną. Nie wiadomo, czy Agnieszka w tym czasie zdąży przenieść się już do Włocławka i znaleźć pracę, której zaczęła tam szukać już w drugim tygodniu eksperymentu, jako osoba zaradna i życiowo ogarnięta, co najczęściej chwali w niej Kamil, zwany przez nią mężem. Wiadomo jednak już od dawna, że Kamil widywany jest we Włocławku z inną dziewczyną, też blondynką, którą to widują regularnie sąsiedzi Kamila, którzy to uprzejmie nam o tym donosili już kilka tygodni temu. Okazuje się, że Kamil nie tylko nie planuje udawać, że jest z Agnieszką w związku, ale także najchętniej już chyba przestałby się kryć ze swoim obecnym związkiem, ponieważ do sieci wyciekło zdjęcie Kamila z jego nową ukochaną w dość jednoznacznej pozie. Co prawda zdjęcia nie wrzucił sam Kamil, a jego domniemana nowa partnerka, ponadto na zdjęciu nie widać jego twarzy, jednak ubiór jednoznacznie sugeruje, kim jest mężczyzna na zdjęciu, bo Kamil i jego znajomi wrzucali zdjęcia z nim w tej właśnie stylizacji. Fani więc szybko obczaili, że zgadza się i ubranie, i zegarek, i fryzura. Nowa dziewczyna Kamila oczywiście nie przypomina w niczym Agnieszki. I faktycznie kiedy przejrzy się profil tej dziewczyny, to widać, że od jakichś dwóch miesięcy nawet nie ukrywa związku z Kamilem. Ba, znalazłem nawet zdjęcie, na którym para siedzi w towarzystwie znajomych przytulona do siebie i wyraźnie widać, że są razem. Sama dziewczyna ma też nawet zakładkę relacji podpisaną serduszkiem i tam wrzuca czy to kwiatki od Kamila, czy wspólne zdjęcia, na których co prawda Kamila nie widać twarzy, ale choćby tył jego głowy wyraźnie zdradza, kim jest ten jegomość. Widać też u niej zdjęcia z dość charakterystyczną kanapą Kamila w tle, niebieską z białym dołem, a tę kanapę znają przecież wszyscy widzowie, bo Kamil z Agnieszką będąc w domu Kamila non-stop siedzą na tej kanapie, bo to generalnie jedyne miejsce w mieszkaniu do siedzenia. Także nie tylko plotki się potwierdzają, ale także wiemy już, kim jest wybranka Kamila, z zawodu ratowniczka medyczna. Mimo że również jest blondynką, to jej aparycja znacznie różni się od aparycji Agnieszki. Dziewczyna wyraźnie lubi tatuaże, Na co dzień nosi sztuczne rzęsy i chętnie wspólnie z Kamilem imprezują w towarzystwie siostry Kamila Kasi, która nie szczędzi nowej szwagierce komplementów pod zdjęciami. Zresztą wspólnie spędzali długi weekend majowy w Gdyni, gdzie jak już wiemy Kasia z mężem mają mieszkanie, do którego w podróży poślubnej Kamil zabrał również Agnieszkę. Widać jest to stały punkt na mapie jego randek z dziewczynami. Nowa ukochana Kamila również wyraźnie nie ma zamiaru ułatwiać mu ukrywania ich związku, do którego Kamil zmuszony jest z racji kontraktu z produkcją programu. Nawet po tym jak zdjęcie z Kamilem obiegło internet, nie zmieniła profilu na prywatny i nie kasuje komentarzy widzów. Jednak jak wiadomo od ślubu z Agnieszką minęło już dziewięć miesięcy i nawet jeśli Kamil z Agnieszką, jak mówią plotki, byli razem ten eksperymentalny miesiąc i rozstali się już po decyzji, to wciąż kupa czasu i nie ma chyba nic dziwnego w tym, że gość jest już w kolejnym związku i że skoro jest zakochany i tamten etap życia zostawił za sobą, to nie chce mu się nawet bawić w udawanie, że jest z Agnieszką, jak robi to notorycznie jego programowa żona. Niemniej jednak biorąc pod uwagę to wszystko, mamy pewność, że jedna z par, pierwsza i najczęściej pokazywana, czyli Agnieszka i Kamil, i w sumie jedyna para, która zdaje się nie kłócić przed kamerami, nie przetrwała eksperymentu. Także są duże szanse, że ta edycja zakończy się fiaskiem, w którym wszystkie trzy pary nie przetrwają, a petycja, żeby przywrócić Mosaka, okaże się zbędna, bo powoli nadchodzi wyczekany przez widzów czas, kiedy produkcja powinna pożegnać się z Chorzewską, za którą nie przepadają widzowie, a byli uczestnicy obrzucają się z nią błotem w wywiadach i na swoich Instagramach. Dajcie znać, co sądzicie o nowej relacji Kamila i dlaczego waszym zdaniem Agnieszce tak zależy na tym, żeby widzowie myśleli, że nadal są razem. Tymczasem miłego ostatniego dnia majówki. Bye bye.